Gdy zapada zmrok i nasze ciała pogrążają się w głębokim śnie, rozpoczyna się jeden z najbardziej fascynujących procesów duchowych, o którym większość ludzi nie ma pojęcia. To właśnie wtedy, w cichej głębi nocy, nasza dusza delikatnie oddziela się od fizycznej powłoki, rozpoczynając swoją podróż do wymiarów subtelnych, gdzie może się odnowić i wyleczyć. Proces ten zachodzi poza granicami zwykłej świadomości, poza zasięgiem naszego racjonalnego umysłu. W starożytnych tradycjach duchowych znany był jako mały upadek, chwilowe uwolnienie duszy, które pozwala jej wrócić do swojego prawdziwego domu. To naturalne zjawisko występuje każdej nocy, choć niewielu z nas zachowuje świadomość tych podróży po przebudzeniu. Podczas gdy ciało fizyczne pozostaje w łóżku, pogrążone w głębokim śnie, nasza esencja duchowa uwalnia się od ograniczeń materialnych. Unosząc się najpierw ponad ciałem, dusza wznosi się do wyższych sfer wibracyjnych, gdzie energia życiowa płynie obficie i swobodnie. To właśnie w tych wymiarach następuje prawdziwa regeneracja, nie tylko fizycznego ciała, ale przede wszystkim naszej duchowej istoty. Wielki jasnowidz Stefan wspominał o tym zjawisku jako o nocnym oddechu duszy. Według jego obserwacji, podczas snu nasza dusza może podróżować do miejsc niewidocznych dla fizycznych oczu, gdzie spotyka się z innymi duszami i wyższymi bytami. Te nocne podróże nie są przypadkowe, mają głęboki cel w naszym duchowym rozwoju. Dlaczego dusza opuszcza ciało? Odpowiedź jest prosta, choć głęboka w swoim znaczeniu. Nasza istota duchowa potrzebuje regularnego kontaktu ze swoim źródłem. Podobnie jak ciało fizyczne potrzebuje pożywienia i odpoczynku, nasza dusza musi okresowo powrócić do wyższych wymiarów, aby odnowić swoją energię i zachować równowagę. W ciągu dnia, gdy jesteśmy pogrążeni w materialnym świecie, nasza dusza gromadzi różne wibracje, zarówno pozytywne, jak i negatywne. Napięcia, stresy, konflikty, a nawet zwykłe interakcje z innymi ludźmi pozostawiają ślady w naszym polu energetycznym. Te ślady, jeśli nie zostaną oczyszczone, mogą prowadzić do duchowego wyczerpania, a ostatecznie manifestować się jako fizyczne lub emocjonalne problemy. Nocne podróże duszy służą więc jako naturalny mechanizm oczyszczania. Podczas tych podróży nasza istota duchowa uwalnia się od nagromadzonych wibracji, oddając je z powrotem do kosmicznego oceanu energii, gdzie zostają przetransformowane. To jak kąpiel dla duszy, proces, który zmywa z nas wszystko, co nie służy naszemu najwyższemu dobru. Co ciekawe, intensywność tych podróży różni się w zależności od naszego stanu duchowego. Osoby zaawansowane duchowo, które regularnie medytują i prowadzą świadome życie, doświadczają głębszych i bardziej świadomych podróży.
Ich dusze mogą podróżować dalej, do wyższych wymiarów, przynosząc z powrotem głębsze zrozumienie i mądrość. Z drugiej strony, osoby, które są mocno przywiązane do materialnego świata, których umysły są przepełnione stresem i niepokojem, mogą doświadczać trudności w uwalnianiu swojej duszy podczas snu. To właśnie dlatego tak ważne jest, aby przygotować się do snu w sposób świadomy, wyciszyć umysł, uwolnić się od napięć dnia i stworzyć spokojną atmosferę, która sprzyja naturalnemu uwolnieniu duszy. To w tych cichych godzinach nocy, gdy świat zewnętrzny zamiera, nasza wewnętrzna istota budzi się do prawdziwego życia. To czas, gdy granice między światami stają się cieńsze, a nasza dusza może swobodnie przemieszczać się między wymiarami, zbierając mądrość i uzdrowienie, których potrzebuje na swojej ziemskiej drodze. W wyższych wymiarach wibracyjnych, dokąd udaje się nasza dusza podczas nocnych podróży, istnieją specjalne sfery poświęcone duchowemu uzdrowieniu. Można je metaforycznie opisać jako niewidzialne szpitale duchowe. Miejsca, gdzie dusze zmęczone ziemskim doświadczeniem otrzymują głębokie, energetyczne leczenie. Te wymiary uzdrawiające nie są fizycznymi miejscami w naszym tradycyjnym rozumieniu przestrzeni. To raczej stany wibracyjne, pola energetyczne o określonych częstotliwościach, które rezonują z energiami uzdrawiającymi. Gdy nasza dusza wchodzi w te sfery, automatycznie dostosowuje się do ich wyższych wibracji, co samo w sobie rozpoczyna proces uzdrawiania. W tych duchowych szpitalach pracują zaawansowane istoty światła. Niektórzy nazywają je aniołami uzdrawiającymi, inni mistrzami duchowymi lub przewodnikami. Te istoty specjalizują się w różnych formach energetycznego leczenia i pomagają naszym duszom w procesie regeneracji. Ich praca nie ogranicza się tylko do naprawiania naszego pola energetycznego. Oni pomagają nam zrozumieć głębsze przyczyny naszych cierpień i transformować je na poziomie duszy. Uzdrowienie, które otrzymujemy w tych wymiarach, obejmuje wiele aspektów naszego istnienia. Na najbardziej podstawowym poziomie nasze ciało eteryczne, subtelny energetyczny odpowiednik ciała fizycznego, jest oczyszczane z nagromadzonych blokad i dysharmonii. Te blokady często powstają jako rezultat stłumionych emocji, traumatycznych doświadczeń lub długotrwałego stresu. Na głębszym poziomie nasze ciało emocjonalne przechodzi proces oczyszczania. Emocje, które nie zostały w pełni wyrażone lub zintegrowane podczas dnia, są uwalniane i transformowane. To dlatego czasami budzimy się z poczuciem emocjonalnej lekkości, nawet jeśli poprzedniego dnia byliśmy przygnębieni lub zestresowani. Jeszcze głębiej odbywa się uzdrawianie karmiczne. Wzorce energetyczne związane z naszymi poprzednimi wcieleniami, które nadal wpływają na nasze obecne życie, są identyfikowane i harmonizowane. To właśnie w tych wymiarach leży możliwość głębokiego wyzwolenia się od karmicznych więzów, które mogą nas ograniczać. Proces uzdrawiania w tych duchowych szpitalach jest zawsze dostosowany do indywidualnych potrzeb duszy.
Niektóre dusze potrzebują intensywnego oczyszczenia z nagromadzonych negatywnych energii. Inne wymagają delikatnej regeneracji po traumatycznych doświadczeniach. Jeszcze inne otrzymują specjalne implanty energetyczne, wyższe wibracje, które pomagają im w realizacji ich duchowej misji na Ziemi. Co istotne, uzdrowienie otrzymywane w tych wymiarach nie ogranicza się tylko do osobistych potrzeb duszy. Często obejmuje również harmonizację naszych relacji z innymi. Podczas tych nocnych podróży więzi energetyczne łączące nas z innymi ludźmi są oczyszczane i wzmacniane. To dlatego czasami budzimy się z nowym spojrzeniem na trudną sytuację lub relację, jakbyśmy podczas snu otrzymali głębsze zrozumienie. Interesujące jest to, że istoty światła pracujące w tych duchowych szpitalach często komunikują się z nami poprzez symbole i metafory, które pojawiają się w naszych snach. Sny o wodzie, oczyszczaniu, lataniu czy transformacji często odzwierciedlają faktyczne procesy uzdrawiające, których doświadcza nasza dusza. Kiedy śnimy o kąpieli w krystalicznie czystej wodzie, nasza dusza może w tym momencie przechodzić głębokie energetyczne oczyszczenie. Duchowe uzdrowienie otrzymywane w tych wymiarach ma również wymiar profilaktyczny. Dusze są nie tylko leczone z istniejących dysharmonii, ale również wzmacniane przed nadchodzącymi wyzwaniami. To jak duchowy system immunologiczny, który jest regularnie wzmacniany, aby pomóc nam pozostać w równowadze podczas trudnych doświadczeń życiowych. Czas spędzony w tych uzdrawiających wymiarach nie podlega ziemskim miarom. To, co dla naszego fizycznego ciała wydaje się kilkoma godzinami snu, dla duszy może być równoważne znacznie dłuższemu okresowi intensywnego leczenia i nauki. To dlatego głęboki, nieprzerwany sen jest tak ważny. Pozwala naszej duszy na dłuższy pobyt w tych uzdrawiających sferach. Wielu duchowych nauczycieli podkreśla, że te nocne podróże do duchowych szpitali są jednym z najważniejszych aspektów naszego duchowego rozwoju. Nawet jeśli nie pamiętamy tych doświadczeń, po przebudzeniu uzdrowienie, które otrzymaliśmy, manifestuje się w naszym codziennym życiu jako zwiększona odporność, emocjonalna równowaga i duchowa jasność. Jednym z najbardziej znaczących aspektów nocnych podróży duszy jest możliwość bezpośredniego kontaktu z duchowymi przewodnikami, mentorami i ukochanymi istotami, które przebywają w wyższych wymiarach. Te spotkania nie są przypadkowe, mają głęboki cel w naszym duchowym rozwoju i ewolucji świadomości. Każda dusza ma przydzielonych przewodników, którzy towarzyszą jej w ziemskiej podróży. Niektórzy z nich są z nami od momentu narodzin, inni dołączają w określonych okresach życia, gdy ich specyficzna mądrość i energia są nam najbardziej potrzebne. Podczas snu, gdy nasza dusza uwalnia się od fizycznych ograniczeń, mamy możliwość bezpośredniego spotkania z tymi istotami w ich naturalnym środowisku. Przewodnicy duchowi, których spotykamy podczas nocnych podróży, przybierają różne formy.
Niektórzy manifestują się jako istoty światła o określonych kolorach i wibracyjnych sygnaturach. Inni mogą przybrać bardziej antropomorficzną postać, czasem przypominającą starożytnych mędrców lub mistrzów duchowych. Jeszcze inni mogą pojawić się jako ukochani, którzy odeszli przed nami, dziadkowie, rodzice, mentorzy czy przyjaciele, którzy teraz służą jako nasze duchowe wsparcie z drugiej strony zasłony. Spotkania te odbywają się w specjalnych wymiarach, które można opisać jako sale rady lub świątynie mądrości. To przestrzenie wibracyjne, gdzie energie są specjalnie dostosowane do celów komunikacji, nauczania i przekazywania wyższej wiedzy. W tych wymiarach komunikacja nie odbywa się poprzez słowa, ale poprzez bezpośrednią transmisję myśli, uczuć i całych pakietów informacji, które są natychmiast zrozumiałe dla duszy. Podczas tych nocnych spotkań nasi przewodnicy przekazują nam cenne wskazówki dotyczące naszej życiowej ścieżki. Często otrzymujemy odpowiedzi na pytania, które nurtowały nas w ciągu dnia, ale których rozwiązanie umykało naszemu świadomemu umysłowi. Przewodnicy pomagają nam zobaczyć szerszy obraz naszego życia, przypominając nam o wyższym celu, który może zostać przysłonięty przez codzienne troski. Co niezwykle istotne, podczas tych spotkań otrzymujemy również energetyczne pobłogosławienie, specyficzną transmisję wyższych wibracji, które wzmacniają naszą duchową odporność i pomagają nam utrzymać wyższy poziom świadomości w codziennym życiu. Te energetyczne transmisje często odczuwamy po przebudzeniu, jako przypływ inspiracji, wewnętrznej siły czy niespodziewanej jasności umysłu. Przewodnicy duchowi często pracują z nami nad konkretnymi aspektami naszego rozwoju. Mogą pomagać nam w rozwiązywaniu karmicznych wzorców, uwalnianiu starych traumatycznych wspomnień czy rozwijaniu określonych duchowych darów. Ich praca jest zawsze dostosowana do naszego indywidualnego planu duszy i aktualnych wyzwań życiowych. Interesujące jest to, że wielu z tych przewodników znamy z poprzednich wcieleń. Mogą to być istoty, z którymi mieliśmy głębokie, znaczące relacje w innych życiach. Nauczyciele, uczniowie, bliscy przyjaciele czy członkowie duchowej rodziny. Ta rozpoznawalność często przejawia się jako natychmiastowe poczucie zaufania i głębokiego połączenia, nawet jeśli świadomie nie pamiętamy tych dawnych więzi. Podczas nocnych spotkań dusza może również spotykać się z członkami swojej duchowej grupy, innymi duszami, z którymi jest połączona na głębszym poziomie i z którymi współpracuje nad określonymi aspektami ewolucji świadomości. Te spotkania służą nie tylko indywidualnemu rozwojowi, ale również kolektywnym celom, wspierając szerszy plan duchowej ewolucji ludzkości. Niekiedy podczas tych nocnych spotkań możemy otrzymać specjalne inicjacje, duchowe rytuały przejścia, które oznaczają wejście na nowy poziom świadomości. Te inicjacje często pozostawiają trwały ślad w naszej energetycznej strukturze, aktywując nowe możliwości percepcji i duchowych zdolności. Choć większość z nas nie pamięta tych nocnych spotkań po przebudzeniu, ich wpływ manifestuje się w naszym codziennym życiu. Możemy odczuwać niewyjaśnione przypływy wiedzy, nagłe rozwiązania problemów, które wydawały się nie do przezwyciężenia, czy wewnętrzne poczucie kierunku, którego źródła nie potrafimy racjonalnie wyjaśnić. Czasami fragmenty tych spotkań przenikają do naszej świadomości poprzez sny. Sny, w których spotykamy pełne mądrości postacie przekazujące nam ważne przesłania, często są faktycznym odzwierciedleniem realnych spotkań, które nasza dusza odbyła w wyższych wymiarach. To dlatego warto zwracać szczególną uwagę na takie sny i rozważać ich głębsze znaczenie. Co istotne, nasze nocne spotkania z przewodnikami nie są jednostronne. To interaktywne wymiany, podczas których nie tylko otrzymujemy wskazówki i energię, ale również dzielimy się swoimi doświadczeniami, wyzwaniami i osiągnięciami. Przewodnicy uczą się od nas tak samo, jak my uczymy się od nich, tworząc dynamiczną spiralę wzajemnego wzrostu i ewolucji. Ta duchowa współpraca, która odbywa się podczas nocnych podróży duszy, jest jednym z fundamentalnych aspektów naszego rozwoju duchowego. To właśnie dzięki tym regularnym spotkaniom z wyższymi istotami możemy stopniowo rozwijać naszą świadomość i wypełniać wyższy cel, dla którego przybyliśmy na Ziemię. Kluczowym elementem nocnych podróży duszy jest proces głębokiego oczyszczania naszego ciała energetycznego. W ciągu dnia, poruszając się w gęstym, materialnym świecie, nieustannie gromadzimy różnorodne wibracje, zarówno te, które nas wzmacniają, jak i te, które obciążają naszą energetyczną strukturę. To naturalne zjawisko, związane z samą naturą ziemskiego doświadczenia. Nasze ciało energetyczne, często nazywane ciałem subtelnym lub eterycznym, jest bezpośrednim nośnikiem naszej świadomości i łącznikiem między fizycznym ciałem a wyższymi aspektami naszej istoty. Składa się z wielu warstw i kanałów energetycznych, które w tradycjach wschodnich znane są jako meridiany, nadi czy czakry. To właśnie poprzez ten energetyczny system płynie nasza życiowa siła, a jego kondycja bezpośrednio wpływa na nasze fizyczne zdrowie, emocjonalną równowagę i duchową jasność. Podczas snu, gdy dusza opuszcza ciało, rozpoczyna się intensywny proces oczyszczania tego energetycznego systemu. Wibracje lęku, gniewu, frustracji, zazdrości i innych niższych emocji, które przyległy do naszego pola energetycznego w ciągu dnia, są systematycznie usuwane i transformowane. To jak nocne sprzątanie domu, proces, który przygotowuje przestrzeń na nowy dzień. Co istotne, ten proces oczyszczania nie jest przypadkowy. Jest przeprowadzany z precyzyjną mądrością przez wyższe aspekty naszej własnej istoty, często przy wsparciu duchowych przewodników specjalizujących się w energetycznym uzdrawianiu. Oczyszczanie rozpoczyna się od zewnętrznych warstw naszego pola energetycznego i stopniowo przesuwa się w głąb, docierając do coraz subtelniejszych poziomów. W pierwszej fazie usuwane są najświeższe, powierzchowne naleciałości, ślady codziennych interakcji, myśli i emocji, które nie są zgodne z naszą prawdziwą naturą. W kolejnych fazach proces sięga głębiej, dotykając starszych wzorców energetycznych, niektórych nawet z poprzednich wcieleń, które wciąż wpływają na nasze obecne doświadczenie. Fascynujące jest to, że podczas tego nocnego oczyszczania nie tylko pozbywamy się obciążających energii, ale również otrzymujemy nowe, wyższe wibracje, które wzmacniają naszą energetyczną strukturę. Te subtelne energie można porównać do duchowych witamin. Odżywiają one nasze ciało energetyczne, przygotowując je na wyzwania nadchodzącego dnia. Gdy proces oczyszczania dobiega końca, nasza dusza przygotowuje się do powrotu do fizycznego ciała. To delikatny moment przejścia, podczas którego integruje ona wszystkie doświadczenia, nauki i uzdrawiające energie otrzymane podczas nocnej podróży. Właśnie w tej fazie często otrzymujemy symboliczne sny, które są jak mosty między wyższymi wymiarami a naszą ziemską świadomością. Te sny często zawierają cenne wskazówki dotyczące naszego codziennego życia, zakodowane w symbolach i metaforach, które nasze podświadome umysły mogą zinterpretować. Mogą one ostrzegać nas przed potencjalnymi wyzwaniami, wskazywać na ukryte możliwości, czy przypominać o duchowych praktykach, które mogą nas wesprzeć. Powrót duszy do ciała zazwyczaj następuje na krótko przed przebudzeniem. To delikatny proces reintegracji, podczas którego wyższe wibracje i nauki muszą zostać dostosowane do gęstszej, fizycznej rzeczywistości. Jeśli ten proces przebiega harmonijnie, budzimy się wypoczęci, z poczuciem odnowienia i wewnętrznej jasności. Jednak nie zawsze wszystko przebiega idealnie. Istnieją noce, gdy nasza dusza nie może w pełni uwolnić się od ciała i odbyć swojej uzdrawiającej podróży. Dzieje się tak zwykle wtedy, gdy jesteśmy pogrążeni w intensywnym stresie, lęku lub gdy zasypiamy pod wpływem substancji zakłócających naturalne procesy energetyczne, takich jak alkohol czy niektóre leki. W takich przypadkach możemy doświadczać bezsenności, niespokojnego snu, koszmarów lub budzić się z poczuciem wyczerpania, mimo wielu godzin spędzonych w łóżku. To sygnały, że nasz naturalny proces nocnego uzdrawiania został zakłócony i wymaga naszej świadomej uwagi. Istnieją sposoby, aby wspierać nocne podróże duszy i proces oczyszczania energetycznego. Regularna medytacja przed snem pomaga uspokoić umysł i rozluźnić energetyczne więzi, które mogą utrudniać duszy opuszczenie ciała. Praktyki świadomego oddychania oczyszczają subtelne kanały energetyczne, przygotowując je na nocną regenerację. Tworzenie spokojnego, harmonijnego otoczenia do snu również ma ogromne znaczenie. Przestrzeń, w której śpimy, powinna być wolna od chaotycznych energii, nadmiernej elektroniki czy przedmiotów, które niosą trudne wspomnienia lub emocje. Niektórzy duchowi praktycy zalecają również używanie naturalnych kryształów, takich jak ametyst czy kwarc różowy, które mogą wspierać proces energetycznego oczyszczania podczas snu. Świadoma praca z intencją przed zaśnięciem również może znacząco wzmocnić nasze nocne doświadczenia. Prosty rytuał wyrażenia wdzięczności za miniony dzień i ustawienia intencji na uzdrawiający sen może otworzyć energetyczne kanały dla głębszych nocnych podróży. Z perspektywy duchowej sen jest więc czymś znacznie więcej niż tylko fizjologiczną potrzebą ciała. To święty czas, gdy nasza dusza może powrócić do swojego prawdziwego domu, odnowić się w wyższych wymiarach i przygotować na kolejny dzień ziemskiego doświadczenia. To codzienny cykl małej śmierci i odrodzenia, przypominający nam o wiecznej naturze naszej istoty. Gdy budzimy się każdego ranka, wracamy nie tylko do naszego codziennego życia, ale również przynosimy ze sobą subtelne dary z wyższych wymiarów, odnowioną energię, głębszą mądrość i wzmocnioną duchową siłę. Nawet jeśli nasz świadomy umysł nie pamięta tych nocnych podróży, nasza dusza nosi w sobie ich uzdrawiające piętno, prowadząc nas coraz bliżej naszego prawdziwego przeznaczenia i najwyższego potencjału. Jeśli te duchowe prawdy poruszyły Twoją duszę i pragniesz zgłębić więcej tajemnic nocnych podróży duszy, zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału. Naciśnij przycisk subskrybuj już teraz, aby regularnie otrzymywać więcej duchowych nauk i odkrywać kolejne wymiary świadomości. Podziel się również swoimi własnymi doświadczeniami w komentarzach poniżej. Czy doświadczyłeś kiedyś świadomości opuszczania ciała podczas snu? Jakie sny przynoszą Ci najgłębsze przesłania? Twoje refleksje mogą stać się światłem przewodnim dla innych poszukujących. Pamiętaj, każde doświadczenie duchowe nabiera większej mocy, gdy jest dzielone z innymi. Dołącz do naszej duchowej społeczności już dziś.